Firma Bioelektrownia z siedzibą w Jabłonnej przy ulicy Nowotomyskiej 15 wystąpiła z wnioskiem o wydanie decyzji o środowiskowych uwarunkowaniach zgody realizacji przedsięwzięcia na budowę bioelektrociepłowni wyposażonej w kocioł o mocy około 20 MW, opalany biomasą i turbinę o mocy około 5 MW. Wniosek wpłynął do naszego urzędu 2 maja ubiegłego roku. Do naszego urzędu. Tego samego dnia burmistrz wystąpił do Regionalnego Dyrektora Ochrony Środowiska w Poznaniu oraz Państwowego Inspektoratu Sanitarnego w Grodzisku o wydanie opinii w sprawie konieczności przeprowadzenia oceny oddziaływania przedmiotowego przedsięwzięcia na środowisko i określenia ewentualnego zakresu raportu dla tego przedsięwzięcia.
W ogóle podziękować o tak liczne przybycie. Powiem, że nie spodziewałem się, ale to świadczy o tym, że przede wszystkim Państwo zatroskani w nasze sprawy, sprawy lokalne, no wykazujecie jakieś tutaj zainteresowanie budową takiego obiektu jak bioelektrownia Jabłonna. Już wcześniej mówiłem, że ta instalacja jest proekologiczna, czyli można powiedzieć, że na ten moment spokojnie zaryzykować. Jest to najnowocześniejsza technologia produkcji prądu z biomasy. I tak naprawdę to wolałbym, żeby Państwo zadawali pytania od razu, bo przypuszczam, że takowe się tu pojawią.
Panie Grzegorzu, może bo tak ludzie, to ale krótka charakterystyka. Jakie to będą obiekty, jaka moc, co tam będzie wykonywane, to żeby...
Więc znajdować się to będzie, oczywiście wszyscy wiedzą, przypuszczam, że wszyscy wiedzą, że będzie to na działce numer 300/11, to jest były teren byłej suszarni Zielonek w byłym PGR Jabłonna. Krótka charakterystyka. Spalanie biomasy, produkcja prądu, przy tym wykorzystywanie ciepła w całości do produkcji, no może to tak dziwnie zabrzmi, ale też biomasy. A głównie polegające na tym, że będzie to uszlachetniane, czyli podsuszane. Żeby się zagłębić w ten temat, ten temat jest na tyle szeroki, że jego się nie da opisać w jednym, czy w dwóch, czy nawet w pięciu, to może króciusieńko. Są to głównie odpady w postaci słomy, w postaci odpadów po produkcji przemysłu rolno-spożywczego, takie jak wywary pogorzelniane, takie jak wywary z produkcji piwa, takie jak na przykład tam niedużej części odpady po cebuli, słomy, siana, trawy, słomy kukurydzy. No i to było w zasadzie wszystko. Cała gama.
A gdzie to będzie składowane, zanim może
Nie będzie magazynów do tego typu.
No magazynów ja się spodziewam, że nie będzie, ale jak to będzie na świeżym powietrzu, to te zapachy się będą roznosiły.
Proszę Panią.
Myśmy już przerabiali suszarnię pasz. Jaki smród był we wsi? No suszarnia pasz była jeszcze jak były PGR-y. Jaki smród był we wsi, przynajmniej w naszym kierunku, to my doskonale to pamiętamy. Niech ci, kto mieszkali na tym...
No więc już odpowiadam, ponieważ ta technologia nie przewiduje powiedzmy wysokich temperatur, ja już o tym powiedziałem. W związku z tym suszenie, bo taki cykl będzie w pierwszym cyklu będzie to podsuszanie tej biomasy po to, żeby odpowiednio no, jakby ukształtować termicznie. W związku z tym one nie będą miały zapachu. Przede wszystkim interesuje nas suszenie świeżej masy, ponieważ stara, czy tam powiedzmy zleżała, ona traci na wartości energetycznej tej biomasy i powiedzmy, że część z nich będzie zmagazynowana w odpowiednim silosie do momentu, aż zostanie przesuszona i no i oczywiście spalona.
A jak ze silosów będzie transportowane do przeróbki? Też to będzie miało kontakt z powietrzem i smrodem.
To są bliskie odległości i w sposób automatyczny, to znaczy będzie przesuwane to bezpośrednio ładowarką czołową do tak zwanego koryta zasypowego i to wszystko. Sprawa.
No ale to fajnie, pogratulować. Drogę mamy nową zrobioną i rozjadą nam wszystko w cholerę.
To znaczy inaczej. Może umówmy się w ten sposób, że jeżeli chodzi o częstotliwość transportu, ponieważ Państwo chyba zdajecie sobie z tego sprawę, że ja prowadzę firmę transportową od wielu lat.
To samolotem tego wozić nie będą. Oczywiście.
I jeżeli chodzi o uciążliwość w transporcie, nie występuje żadna. Jest wykazane to w raporcie.
Bo nie są zakręcone.
Natomiast może od razu. Na dzień dzisiejszy, jak Pani uważa, ile przejeżdża tirów z tym samym
Stoi baza akurat jak wyjeżdżają, to jadą daleko. Przejeżdżają tylko przez moment i ich przez tydzień nie ma. Dobrze o tym wie, że one nie jeżdżą tam i z powrotem, jak w tym przypadku będą musiały się poruszać.
Ale nie jest prawdą.
A nie.
Nie jest prawdą, że one tu będą stały, bo one po 20 czy 30 minutach rozładowania wyjeżdżają. Więc ja nie rozumiem, co one miałyby tu dalej robić.
Przepraszam, nie zrozumiałam pytania. Było pytanie do mnie skierowane?
No tak, no taka była sugestia.
Ale przepraszam, nie zrozumiałam. No to konkretnie ile tych tirów przejedzie przez Jabłonnę?
Ja... Proszę?
Ile tych tirów przejedzie przez Jabłonnę na dobę?
No już odpowiedziałem, w granicach 30 do 35.
O jest! I tam z powrotem to jest 60 przejazdów.
Ale się Drodzy Państwo, może
Minimum.
Wiadomych jest.
Blisko jest szkoła,
Szkoła, jest wszystko i...
ale drodzy Państwo,
I co, i przez całą noc one będą tak krążyły.
lokalizacja tego obiektu jest na terenie przemysłowym przede wszystkim.
I będą się szyby w oknach trzęsły od turbin.
Jest dogodny dojazd z ulicy, co...
Tak, obok naszych domów. Obok naszych domów. To jest ten dogodny dojazd.
Chwileczkę, po kolei, po kolei bym prosił, żeby po kolei, może ja będę wyznaczał osoby. Proszę podnieść rękę, kto chce zadać pytanie, bo dojdzie do tego. Proszę bardzo, pan Bernardino.
Jako radny tej miejscowości bardzo cieszę się, szczególnie dzisiaj, że tylu mieszkańców przyszło na nasze zebranie. Często są takie opinie, że przychodzi 10, 15 na zebranie i ludzie zastanawiają się dlaczego. Dzisiaj jest to wyraźnie wyjaśnione, potwierdzałem to ja nieraz, że jeżeli się dokładnie określi temat zebrania na kartkach, które chodzą i szerzej się opisze, nie tylko rzuci się wyrazem temat zebrania, wtedy ludzie wiedzą, o co chodzi i wtedy chętnie uczestniczą w zebraniu i to jest tego dzisiejszym dowodem. Po drugie, jako radny tej miejscowości i Rady Miasta i Gminy zostałem zobowiązany do spełnienia swoich obowiązków radnego wobec mieszkańców wsi Jabłonna i chciałbym tutaj odczytać pismo, jakie mieszkańcy wsi Jabłonna, szczególnie tej części, skierowali przed kilkoma dniami do burmistrza, mi przekazując,
Przepraszam, ja sobie może usiądę, dobrze?
proszę pana, przekazując mi kopię, zobowiązali mnie mieszkańcy również do przedstawienia tego tematu na najbliższej sesji w tym miesiącu. Pozwolę sobie przeczytać to, co skierowali mieszkańcy do burmistrza. My, mieszkańcy wsi Jabłonna, zwracamy się do pana burmistrza o negatywne zaopiniowanie planowanego przedsięwzięcia na terenie naszej wsi pod nazwą Budowa elektrowni wyposażonej w kocioł i tak dalej, nie będziemy się powtarzać, usytuowanej Jabłonna, ulica Nowotomyska 15. Po uzyskaniu informacji od inwestora na zebraniu wiejskim w dniu 24 stycznia 2013 dotyczącej szczegółów funkcjonowania tej inwestycji, nie zgadzamy się na jej powstanie we wskazanej lokalizacji. Według informacji inwestora zapotrzebowanie na surowiec do funkcjonowania tej inwestycji wynosi około 120 tysięcy ton w ciągu roku. Aby sprostać tym potrzebom, trzeba dziennie dostarczyć około 30 tirów surowca tam i z powrotem, to jest około 60 tirów, nie wliczając do tego kilkadziesiąt pojazdów, które będą musiały wywozić popiół oraz inne odpady. Nie ulega żadnej wątpliwości, że nie da się w żaden sposób zlikwidować zapachów suszonych produktów.
Nasze posesje są oddalone od wyżej wymienionej działki w bliskiej odległości od 150 do 300 metrów oraz zespół szkolno-przedszkolny w Jabłonnie. Codzienny wzmożony ruch ciężkich pojazdów spowoduje degradację naszych dróg lokalnych oraz pogorszenie bezpieczeństwa na tych drogach. Naszym zdaniem planowana inwestycja bardzo zanieczyści nasze środowisko. W pobliżu szkoły jest nowo wybudowany kompleks boisk wielofunkcyjnych, na którym spędzają czas wolny nasze dzieci i młodzież. Ponadto oddziaływanie wyżej wymienionej inwestycji negatywnie wpłynie na wartość naszych posesji i działek. Nie jest przygotowany w ogóle do dużego ruchu tirów o całkowitym ładunku 40 ton. Zwracano mi uwagę na duży problem ze spalinami, jakie latem przez otwarte okna dostają się do mieszkań. Mieszkańcy coraz więcej.
Powiedzieć, że pewnie czegoś znowu nie wiecie. Wyobraźcie sobie, że te samochody, które tu przyjeżdżają, mówię o ciężarowych samochodach powyżej 3,5 tony, one wszystkie za siebie płacą. To one budują drogi, ale oczywiście w pewnym sensie je psują. Ale muszę wam powiedzieć, że opłaty, jakie są zastosowane do tego typu pojazdów, są bardzo wysokie. Poza tym rygorystycznie teraz podejście ochrony środowiska do tak zwanych emisji spalania w ciężarówkach są bardzo wysokie. W związku z tym te samochody coraz mniej dymią, coraz mniej robią szkód i coraz mniej psują drogi. Dokładnie. I wiecie, że te samochody, no pewnie zauważalne jest wizualnie, że one się zmieniają, a zmieniają się przede wszystkim techniką, jaka jest w tych samochodach zastosowana. Ja mogę powiedzieć tylko tyle, że te 35 samochodów, które będą poruszały się od godziny 6 rano do maksymalnie 22 w dni robocze, wyłącznie w dni robocze, odpada sobota, czyli 5 dni w tygodniu. Proszę sobie to przeliczyć przez 24 godziny.
No nie 30, tylko 60.
Jakie 24 godziny, jak 12 godzin?
No, 60, bo razy dwa ktoś musi przyjechać i musi wyjechać.
Przepraszam. 12 godzin. Zaraz powoli, może matematycznie coś tutaj nie Od 6 rano do 22.
No jak do 20.
Poważnie. Ta instalacja, która będzie zbudowana, nosi za sobą potrzebę zatrudnienia osób, które będą pracowały no, w różnym systemie, ale no, tu już nie będę się zagłębiał w szczegóły. Przykładem tego była zorganizowana wycieczka, wtedy trochę dla nas niezrozumiała, bo myśmy wystąpili do Rady Sołeckiej w Jabłonnie celem No jakby wyznaczenia osób, które miałyby ochotę, chęć pojechania, obejrzenia takich instalacji konkretnych.
Ale to już jest jakaś kontra.
Ale nam nie chodzi o instalację, nam chodzi o lokalizację.
To już jest jakaś kontra. Co cicho?
A więc chciałem powiedzieć, że takie lokalizacje w innych miejscach to jest 30 metrów od na przykład dużego osiedla mieszkaniowego. Dokładnie taka sama instalacja znajduje się w innym miejscu przy ogródkach działkowych na wjeździe innego miasta, też bardzo blisko budynków mieszkalnych.
No ale to dla nas nie jest argument na litość boską, że ktoś ma pod nosem jakąś inwestycję.
Poza tym chciałem jeszcze podpowiedzieć, jeżeli Państwo pozwolicie, że ja tam prowadzę zakład 20 parę lat i nie wyobrażam sobie, żebym ustawił sobie instalację, która by mi śmierdziała, nie wiem,
Przecież ty tutaj nie mieszkasz, chłopie, no o czym
wytwarzała jakieś hałasy i tym podobne rzeczy. Oczywiście w porozumieniu z wami.
A ja mam do Państwa takie pytanie. Gdyby pan Grzegorz chciał postawić to...
To po co to zebranie, jak ty decydujesz sam?
Chwileczkę! Gdyby pan Grzegorz chciał postawić to we wiosce, to którędy by się odbywał ruch samochodów? Jak tutaj pan osiedle... Pan Odpowiem Państwu, że w okolicach Jabłonny w tym roku, i to będzie niech pan dojdzie, są planowane dwie inwestycje, które mają tutaj w okolicy 100 miejsc pracy około dla tutaj tej społeczności całej. Jedna i druga inwestycja, jak pana Grzegorza, ta druga, która będzie realizowana, wiąże się z tym, że wzrost nastąpi ruchu tirów.
Te przepisy, po co nam to?
Drodzy Państwo, wydaje mi się, że tutaj troszkę się gubimy na przyszłość. No tutaj nawet do pracowników gminy bym apelował, żeby zachować jakąś kolejność, bo między spotkaniem a zebraniem jest zasadnicza różnica. Jeżeli w przyszłości będą takie potrzebne zebrania dotyczące różnej lokalizacji powstania czegokolwiek, to najpierw byłoby wskazane spotkanie luźne takie jak dzisiaj, ale kiedy dzisiaj jest zebranie wiejskie i kiedy było napisane na ulotkach, że mieszkańcy wyrażą swoją wolę przez głosowanie, to ja sobie nie wyobrażam, to ja chyba z takiego zebrania wyjdę i powiem, że nie biorę tutaj, że tu demokracji nie ma za grosz, bez względu na wniosek.
Bez głosowania to się
Opuszczę zebranie jak w Sejmie za chwilę.
To szkoda naszego drogocennego czasu.
Oczywiście głosowanie.
Przecież myśmy
Jak prawo ma same decydować, to po co nasze tutaj zebranie?
Kto ma pieniądze, ten to Tej inwestycji i to będzie odnotowane w protokole. I to rozumiem jako głosowanie. Bo głosowanie Państwo takie głosowanie tu przeżywali. Wybór sołtysa, wybór burmistrza, wybór prezydenta, inne głosowanie.
Ale tajne głosowanie i koniec, kropka. Też jest tajne.
Po zadaniu pytań ja zadam takie Państwu pytanie i wtedy Państwo podnoszą rękę i wypowiedzą się co do tego.
O, proszę bardzo.
Mogę?
Proszę bardzo.
Jeżeli mówimy tutaj o statucie sołectwa, to jest coś takiego zapisane w statucie, mianowicie podjęcie uchwały zebrania wiejskiego. Pan rozpoczął, że dzisiaj odbywamy zebranie wiejskie, więc w tym przypadku pan, chcąc to przegłosować, kto jest za, kto przeciw, czyli będzie to uchwała zebrania wiejskiego z dnia dzisiejszego i tak dalej.
Tak. Tak.
Dotyczące wydania opinii lub negatywnej.
Pozytywna lub negatywna, bo trudno tu cokolwiek w tej chwili przesądzić, no ale może to być w trybie jawnym, bo nikt nie powiedział, że
Jakie będzie głosowanie oczywiście.
Tak, oczywiście mówię o trybie jawnym.
musi być w tajnym. W tajnym, kiedy są tylko sołtysa i rady sołeckiej, a te wszystkie inne mogą być w trybie jawnym.
Tak, tak. Tak.
Także ja tyle w kwestii formalnej.
Tak, czy Państwo tutaj na to wyrażają zgodę? No bo mówię, takie głosowanie. Czy ktoś tutaj z Państwa na sali jest za powstaniem tej inwestycji? Proszę, ręka do góry. Raz, raz, dwie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem osób. Czy ktoś z Państwa jest przeciwko tej inwestycji?
Dlaczego?
Kolega policzy.
Nikomu nic ci nie mówi. Nie? A tu jeżeli jeden człowiek chce coś zrobić dla towarzystwa, to wszyscy są przeciw, a to za PGR-y. Czy tutaj ja mówię, to wyraził mieszkańcy wsi no Jabłonna, wyrażają taką chęć. Nieprawda. To tylko przyszli dzisiaj ci, co są przeciw. A pozostali no mieszkańcy nie są przeciw takiej budowie.
Dziękuję Państwu za udział.